Siemanko, dzisiaj sobie zagramy <clears throat> w Cheese Escape. Dzisiaj wam pokażę wszystkie kody, gdzie są klucze, gdzie są sery. Zacznijmy od najłatwiejszego. Ale ta mysz nas może złapać w jakiś sposób. Nie wiem choć jaki. Dobra, zacznijmy najpierw od zielonego klucza i serka. Do mnie biegnie mysz. Mysz, nie? O, to jest tu zielone. Dobra. Teraz coś jest na pewno na górze. Tutaj wchodzimy i tutaj jest ser. A tutaj trzeba drzwiczki do niebieskich drzwi. Dwa. Dwa serki już mamy. A tutaj słuchajcie. Albo nie. Jednak, słuchajcie moi drodzy, tutaj nie trzeba deski. Tutaj trzeba jednak klucz. Tylko kluczem to się da zrobić, więc to wszystko, tylko kluczem. Bierzemy, idziemy, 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 idziemy. Idziemy. Tutaj mamy kolejny ser. 3, to też już dobrze. Dalej. Zawracamy tutaj, tutaj. Tutaj nam jest pokazane 3 z 9 i tutaj jest ser. To jest już czwarty. Tutaj nic nie ma, słuchajcie. O nie. Uff. I weszliśmy, słuchajcie. Tutaj trzeba będzie kod. Czyli tak. Ja myślę, że to będzie 3. Nie, poczekajcie. 3, 8. Nie. Co to ja wpisuję? 3, 8, 4, 2. I tak. Zapamiętajcie. 3, 8, 4, 2. Słuchajcie, tutaj się będzie iść bardzo wolno. Trzeba iść za tymi tutaj lampami. Strasznie tutaj trochę mi. Dobra, idziemy dalej. Ale naprawdę, no to jest straszne takie. Uff. Co to jest? Nawet nie chcę tam iść. Ja się boję tam iść. <clears throat> Okej, prawie doszliśmy. I tutaj musimy wziąć ser. Nie. Nie, co my zrobiliśmy? I jeszcze raz idziemy. Okej.
Okej. Tutaj mamy serek. Idziemy dalej. Te linie nie wiem, bo co, no ale dobra. To jest do czerwonego. A nam trzeba oczywiście zielony. Nie, poczekajcie. Tutaj weszliśmy. Idziemy, idziemy, idziemy prosto. Tu zawracamy. Tutaj, o, tutaj pamiętacie to miejsce. Dalej wychodzimy i tutaj idziemy i tutaj mamy. Musimy jeszcze raz tutaj przyjść. No. Teraz mamy czerwony klucz wreszcie i teraz możemy tutaj iść. To jest taki niewielki parkour. Dla niektórych to coś tutaj jest trudne i tam. Ale po prostu się obróćcie tak do ściany i wstawajcie po kolei. Oj, dobra. Mamy to tutaj. Tu. Czasem to jest trudne. Uff, prawie spadliśmy. Mamy ser i idziemy z powrotem. Chodź, tutaj trzeba deska. A tutaj na dwójce mamy czerwony klucz i tam się znajdzie deska, dobra. Tu, tu. Gdy już tutaj jesteśmy, bo tutaj ta jest deska. Musimy sobie trochę iść. Nie, poczekajcie. Tutaj, tutaj. Idziemy dalej, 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 dalej. I tutaj mamy to coś.
Даша, Даш,
Bierzemy to coś i wychodzimy z kluczykiem. Teraz musimy szukać zielonych drzwi.
скажи мама. Нет, скажи красава. Красава.
Tylko musimy nie umrzeć, bo wtedy stracimy deskę.
Нет.
Ale kluczy nie stracimy, nie, nie, nie. Okej. Pamiętamy to miejsce, gdzie jest szare, to tam jest niedaleko, wiecie, takie zielona drzwiczka. O, tutaj macie to szare i tutaj to pokazane. To tutaj sobie wejdziecie i tutaj macie takie coś małe. Idziecie, zawracacie tutaj i tutaj. Tutaj macie już zielony. Dobra.
To już mamy. I jeszcze raz sobie przejdziemy ten parkour. O nie, spadliśmy. Tu, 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 tu. Uff. Tu, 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 tu. Chyba tutaj spadnę teraz. Uff. Nie no. No i spadliśmy. Okej, jeszcze raz. I jesteśmy tutaj. Stop, a po co my to przechodziliśmy, jak my ten mogliśmy nie przechodzić, ale tutaj byśmy stali, to po prostu jeszcze tutaj raz wejść. Nie no, czasem to się wydaje głupie. Mamy niebieski klucz, a teraz musimy pójść tam, gdzie jest zielone, coś takiego. Lepiej na razie nie schodzić. Gdzie jest ta mysza? Myślę, że jest blisko. Myślę tak. I słuchajcie, strefa bezpieczna jest. Żółte drzwiczki? No nie wiem, czy jest tutaj żółty klucz. Dobra, ja sobie tutaj idę. Tutaj. Tutaj. Pamiętajcie, wychodzicie. Tutaj macie takie coś. Zawracacie, idziecie, idziecie prosto. Zawracacie tutaj. Jeszcze raz. Tutaj zawracacie i idziecie prosto na razie. Tutaj macie takie coś. I sobie tutaj idziemy. Mamy tą szczelinkę. Ktoś... Stop. Szary? Nie wiem, czy jest tutaj jakiś szary. Ale dobra. Ja mam jeszcze pytanie, tylko po co to tutaj jest? Ale mamy ser. Mamy iść chyba za tym. I żeby mysza nas nie złapała. Tylko gdzie to jest wszystko?
No gdzie to jest? Właśnie zgubiliśmy to coś. Nawet nie wiem, dokąd to prowadzi. Ale powinniśmy mieć 9 serów. Gdzie mam znaleźć niby dziewiąty? Niby. Tutaj. O. Ok. Teraz już. Tutaj. A niby gdzie to jest to? Open. Albo. Ja chyba wiem, gdzie to jest tutaj. Albo nie wiem. Albo wiem. I pokażę wam to. To jest chyba tam, gdzie jest zielone. Tutaj macie takie coś, tak? Idziecie tutaj. Tutaj. O nie. Idę. Dlaczego pani mysza się na nas wścieka? Nie rozumiem tego, no ale dobra. To myszka jest. Myszka, myszka, idź, idź, idź stąd. Musimy poczekać, aż pójdzie. Niech pójdzie za kimś. Dobra, no ryzykniemy, idziemy tutaj prosto. Zawracamy tutaj. Zawracamy tutaj. Nie. Nie wierzę. Dlaczego ja mam takie nieszczęście? Uff.
16 минут
Poszła sobie pani mysza. Ach, nie doszło się.
аномалия отходить. Здесь пацаненок с сестренкой сидят, значит,
Dobra. No i się goni za nami.
пацана нет. Так, ладно, пацана нет. А, он сказал, увидимся в конце. Ладно, хорошо, давай пойдем вперед потихоньку. Он сказал, увидимся в конце, значит, его здесь нет. Шестой. Все, пацана быть не должно. Отлично. Пацана быть не должно. Но здесь мужик на 16 видос, спящая сестра на четвертом.
Posłuchajcie, czy my dobrze idziemy?
Здесь кот.
Zaraz, jak my mamy już 9 serów, to my mamy wszystko skończone.
Пытался напугать. Так, у него коричневый портфель. Он типа пытался напугать меня скримером.
Zaraz.
Типа,
Poczekajcie.
но я не испугался.
Dobra, trójkę mamy.
Потому что я был не готов испугаться. Я так, сестра спит, все хорошо.
Teraz tak, spadniemy tutaj.
Сестра спит, тут девчонка, пацаненка, все хорошо, проходит.
Idziemy tam. Tutaj, idziemy tutaj.
Надо автономность. Я не знаю, почему сказали, почему сказал отлично.
Idziemy tutaj.
Типа, может, еще и быть, что ли.
Okej.
No okej, nowa strefa. A! Dobra. Mamy już 9 serów, to musimy tylko tutaj wejść. Czyli musimy przez myszę zmarnąć. Myszko, gdzie jesteś? Stoję dla ciebie. Wolna. Proszę. No cóż. Teraz słuchajcie, mamy tutaj otwarte więcej rozdziałów i tutaj mamy drugi i trzeci. Ale lepiej do drugiego wejść. No cóż, miło mi było z nami, no z wami. Zrobimy pamiątkowe zdjęcie.
Которая сигнализирует нам о том, что больше Канцен 0 и едет 0. Это раз.
Było? Było?
Сестра с чемоданом.
Zobaczę, wyświetl. Było z myszką. No i słuchajcie, dajcie suba i lajka, jeśli naprawdę też daliście przejść to. No i do zobaczenia.